Na mapach wyglądało to jak koniec świata. Na południowym wschodzie Rzeczypospolitej kończyło się prawo. Kończyły drogi, kończyła władza króla. Ale tam, gdzie nie sięgało państwo, zaczynał się on. Jeremi Wiśniowiecki zbudował własną linię obrony. Sieć fortów, strażnic i sygnałowych wież, które ciągnęły się setkami kilometrów wzdłuż dzikiego pogranicza. Jego ludzie wiedzieli o każdym ruchu ordy, każdej karawanie, każdym najaździe. Szlaki tatarskie przecinały barykady, a za nimi czekała jego jazda. Żadna wyprawa nie mogła przejść niezauważona, żaden wróg nie mógł się ukryć. To była granica, której nie pilnował król. To była granica, którą stworzył jeden człowiek. Całą tę historię poznasz w pełnym słuchowisku. Człowiek, który zastąpił państwo. Jeremi Wiśniowiecki i jego prywatne imperium. Już na YouTube.